Pierdolnie. Gdzie jesteś?
Tu, gdzie zawsze. Ha, nie jestem tym. Ale nie mam też bubla. Masz bubla?
Nie.
No to dupa.
Chociaż nie.
Patrz, OMG wszedł już do zombiaków od razu. Co za debil cały czas z RPG nawala. Ja na dół nie schodzę. Przydałoby się zabić kilka razy tego pierwszego.
Kurde, jest pewien problem.
Bo?
Łazienka mnie ciśnie, a boję się ze dwóch mieć.
<laughs> Kurde, spadłem.
Umygy.
Jeszcze nikogo nie zabiłem.
A masz punkty jakieś?
Nie, zero.
Ja mam jednego już killa.
Ła. Zamknęło mnie w kiblu.
Boże, ty to dobra kampa na całą grę.
<laughs> Kurde, już gościu ma 3000. No nie, zduchlina to była. Mogłem zabić. Bym miał 4 miny już.
Fuck, dostałem asystę za tą stuchlinę. No.
Stuchlina! Kurde, nie mogłem trafić.
Boże, jak mnie zaszedł.
Stuchlina! No nie! Nie dość, że Poisona dostałem, to jeszcze jej nie zabiłem. Jakiś Suza ją zabił. Świnia i prostak. Dajcie mi życie. Panowie, dajcie mi życie. Widzę życie, widzę życie.
Ja to chyba zaraz wejdę na górę.
Nie chcę nic mówić, ja mam 65 życia tylko. Jezu!
Jezus Maria.
30 życia mam tylko.
Co, na dole jesteś?
Dobra, ja uciekam na górę, dziękujemy.
A ile życia?
31. Ło! No i dupa, i padam. No nie! Jeszcze ta stuchlina zasrana!
Uhuhuhuhuhu.
Zdechlizna, no. A tak ładnie szło już. Oho, ho, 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 85 level.
Gratuluję.
Kurde, <laughs> nie zdążyłem zabić.
A to ty byłeś ten, który gonił na górę?
Ta. Ała.
Są coraz bliżej.
Już wszyscy na górze. Ja się chowam.
A po co się chowasz?
Nie wiem. Czekam, aż mi się ten elektryk odrodzi. No nie. Jeszcze mi banie zasadził. Ała, ała, ała. Ała, ała.
O, to ja wiem, gdzie jesteś.
Spadaj. Ała.
Nie idę do ciebie nawet.
Jestem pod wodą.
A wiesz, że pod wodą nikt cię nie może?
Wiem, <laughs> dlatego jestem pod wodą.
Ale masz ograniczony czas.
Widzę. Jestem znowu pod wodą. Kurde, nie zdążyłem wyjść. <laughs> Chciałem do samego końca zostawić.
Aj.
No nie.
To myślę, czy nie pójść na drugą stronę.
O ty chamie, to ty byłeś.
To co ja chamie? Ja się broniłem.
<laughs> Trzeba było mówić, że to ty.
Ja nie wiedziałem, że to ty.
Ten ciśnie z full automatem. Jezu, z każdej strony mnie atakują.
Nie tylko ciebie. Idź sobie!
A to ty.
Taka mała.
No zostaw mnie!
Daj mi życie.
No nobie! <laughs> Jaki cham. Ja chciałem sobie pójść gościa tam zabić, ładnie stała ten kurde.
Chciałem życie.
Mnie to gówno obchodzi twoje życie.
Idźcie sobie stąd.
Kurde, jak ja nie trafiłem. Ślepy chyba jestem.
Włączaj. Jeszcze żyję. No znowu ty!
Kurde, was więcej matka nie miała. Ale was tam poszło.
Ojej.
<laughs>
Fuck, mam trzeci wynik.
O, zabiłem. Hasana.
Zabiłeś kebaba.
Hasana. Hasana.
Już samo ten filmie brzmi jak kebab.
<laughs> Z pozdrowieniami dla Damiana F1. <laughs>
Jak ty chcesz.
Co?
Tak, dlaczego akurat dla niego?
Bo to no ostatnio było te Grand Prix Kebaba, nie? I przecież to on w Turcji odkrył, że to ten. Co tam się dzieje?
Z tego co pamiętam, to raczej Andy miał postawić kebaba.
To niech stawia. Ale bynajmniej nie mojego.
Adamciowi miał dać.
<laughs> Komuniści.
Aha.
Bubla!
Ja tam nie wchodzę.
Lol, no to ja nawet nie wchodzę. O kurde, mina mnie zabiła, no dobra. Ale co za pizda.
Wejdę na neta.
Zamiast użyć wcześniej i dać innym, to on sobie sam teraz użył. Coś bym napisał, ale mi się nie chce.
Ale co byś napisał?
Nie wiem.
Żeby nie wchodzili?
Nie, że jest nobem. Myśli tylko o sobie. Ła, no kurde, spadłem. Ciekawe, kiedy się bubl skończy. Co mnie straszysz? Zaraz będzie mega ten najazd. I najazd. No to fajnie, sobie zrobiliśmy najazd. Skąd on ma tyle min?
O, już jestem. Gdzie on jest? Dalej tam?
No dole. No kurde! Jaki to ma zasięg?
Ta mina ma strasznie duży zasięg.
Pa ile tu życia jest? No ja pierdzielę, zawsze kiedy ja podchodzę? Przecież to jest nie fair.
Akurat poszedłem razem z tobą.
100 kill strike ma.
Aha.
No kurde! Ile on ma życia tej? Zresztą on ma tam tyle tych plusików, że musimy w kilku wbić i użyć specjalnie broni.
What the fuck?
Czyżby teleport?
Tak.
Dawaj, gryź go! Gryź go! Żryj chama!
Walcz.
No fajnie, zbiegłem na minę.
Ale coś się zbugowało, bo widziałem takie dwóch nieruszających się typów.
Kurde, spadłem do wody.
Gdzie on jest teraz?
Byłaś. Nie wiem. Tam jest. Tam jest.
O, repelet me.
Tam jest.
Zabity.
I padł. Aha, to on jeszcze był ten!
No.
Kurde.
Ale se punktów napiję.
Ja już byłem pewien, że on dawno skończył. <laughs> On ma 131 tysięcy. Oła, no kurde, na dachu byłem, no.
A i tak dostałeś miną?
No.
Nie, pane miny.
Kurde, nie zdążyłem użyć. Nie ma jego broni. Chamy. Dun, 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 dun.
Jak ci szybko zagosili.
Nie trafiłem do dziury.
O, nice. Tuż za podium.
140.